Hop. Hop. Siemaneczko, z tej strony trener Siwy, a to kolejny odcinek Eksperta w Ringu. Dziś moim gościem jest Klaudia Syguła.
Witam serdecznie.
Hop. Witam serdecznie w moich skromnych progach. Fajnie, że wpadłaś. Słuchaj, moja droga, zacznijmy od tego, jak taka ładna dziewczyna jak ty znalazłaś się w tym środowisku pełnym samców, mocno bijących. Skąd w ogóle pomysł na sporty walki w twoim życiu?
To nie był w sumie mój pomysł, to się narodziło czysto przypadkowo. Kiedyś mój kolega z, ze szkoły zaproponował mi, żebyśmy pojechali razem na trening, bo trener, który prowadził zajęcia karate, otwiera sekcję brazylijskiego jiu-jitsu. No i ja mówię, dobra, to jedziemy. Pojechałam, no totalnie mi się nie spodobało. Ja miałam wtedy czternaście lat, nigdy nie miałam do czynienia ze sportem. Trener był taki konkretny, wymagający. No gdzie ja, osoba taka niesubordynowana, jak usłyszałam, że mam trzaskać jakieś pajacyki i tak dalej, to ja mówię, wychodzę stąd. No i wyszłam w trakcie treningu. Trener mnie zawrócił, opierdzielił mnie, powiedział, że nie można tak sobie wychodzić bez pozwolenia i tak dalej. Więc ja jako taki buntownik to mówię, no nie, no ja już w ogóle tam nie wracam. I to było we wtorek, pamiętam, a w czwartek był kolejny jakby trening e, tego jiu-jitsu. I coś mnie podkusiło, spakowałam torbę i pojechałam na ten <laughs> trening, chociaż mi było wstyd tam wrócić po tamtym incydencie. No i wróciłam i tak już zostałam. No, gdzieś tam pojawiła się ta pokora u mnie i zaczęłam sobie po prostu trenować to jiu-jitsu.
Jiu-jitsu. A gdzie, gdzie, gdzie trenowałaś? Gdzie to był pierwszy klub?
W United Gym w Podębicach, tam moje rodzinne strony.
Okej. Teraz jesteś reprezentantką Ankosu. E, jak to się stało, że znalazłaś się w tym klubie?
Oj, to jest w ogóle moja, moja historia, jeśli chodzi o sport, jest ba- bardzo, bardzo kolorowa i myślę, że nawet nadaje się na książkę. Ja oczywiście po tym klubie United Gym trafiłam później do, Shark, do Octopusa i później do Shark Top Team Łódź, do klubu prowadzonego przez Karolinę Kowalkiewicz, ale nastąpił COVID, pandemia, my, my trenowaliśmy w siłowni, siłownie były pozamykane, więc automatycznie strefa fight też była zamknięta. No i akurat w tym czasie wpadł mi genialny pomysł, żeby zadebiutować zawodowo. Podczas kowida, gdzie nie można było trenować. No, trenowałam w piwnicy u swojego fizjoterapeuty, biegałam sobie po, po lesie, robiłam pajacyki i myślałam, że to mi starczy, żeby wygrać walkę zawodową.
No życie mnie brutalnie zweryfikowało, bo przegrałam tą walkę zawodową, jeszcze przegrałam przez poddanie. Gdzieś tam bardzo mnie to zabolało i stwierdziłam, że no coś trzeba zrobić, coś trzeba zmienić. Pieniądze z gali, z, mojego pierwszej, z mojej pierwszej walki zawodowej stwierdziłam, że przeznaczę sobie na obóz. No i jako miejsce obozu wybrałam właśnie Poznań, Ankos M M A. Przyjechałam na półtora tygodnia, bo na tyle starczyłoby mi kasy z, z mojego debiutu. No ale gdzieś tam mm, spodobało mi się, chłopaki też zaczęli mnie tam zachęcać, żebym zaczęła u nich trenować. Gdzieś tam właśnie Michał Andryszak też był tą osobą, która dużo ze mną rozmawiała, mówiła mi o jakichś perspektywach rozwoju w tym klubie i tak dalej. No i ja po tych dwóch tygodniach wracam do domu, ja oznajmiam rodzicom, że rzucam szkołę, rzucam pracę i ogólnie to się przeprowadzam do Poznania, nie? <laughs> Więc możecie sobie wyobrazić ich minę, jak to usłyszeli. No ale no, moi rodzice zawsze mnie wspierają, więc mówią, no jak sobie dasz radę, no to okej, nie? No ja mówię, no nie wiem, czy sobie dam radę, ale, się, ale tak robię. No i tak w sumie bez, bez żadnych takich e, jakichś tam większych możliwości, no bo wiadomo, no osoba młoda też skąd miałam wziąć kasę i tak dalej, e, gdzie ogarniać mieszkanie w Poznaniu i tak dalej. Mówię, zaryzykuję, postawię wszystko na jedną kartę. Jeszcze z jedną walką w plecy, to już w ogóle dużo osób myślało, że jestem jakaś postrzelona, że w ogóle coś takiego się decyduje. No i przeprowadziłam się do Poznania i jakoś dałam sobie radę.
Mega, mega historia. A my jedziemy dalej. Hop. Hop. Mamy to. No powiem Ci, że szalona historia, szalona historia, gdy moja córka przyszła do mnie właśnie z rekordem jeszcze e, zero jeden i powiedziała, rzucam wszystko i, i, i stawiam wszystko na jedną kartę, no to zastanowiłbym się, zastanowiłbym się. No ale tak jak mówiłaś, że rodzice zawsze cię wspierali i z tego zero jeden zrobiło się teraz sześć jeden.
sześć jeden. sześć jeden. <laughs> No tak jak mówiłam właśnie, gdzieś tam mój tata był u mnie wtedy w narożniku, zobaczył, jak ja to przeżyłam i chyba po prostu stwierdził, że nie może mi zabraniać spróbować.
Pięknie.
Najwyżej popełnię błąd i wrócę do domu, wrócę do normalnych obowiązków, do szkoły, bo na to zawsze jest czas, a jeśli chodzi o sport, to ten czas jest tam gdzieś tam ograniczony, no nie? Więc, więc cieszę się, że mam takich rodziców, którzy mnie wspierają i nie żałuję swojej decyzji. <laughs>
Fajnie, fajnie, fajnie. Ehm, porozmawiajmy o twojej ostatniej walce, do której nie doszło. Miałaś się bić na M M A, tak? Co tam się w ogóle wydarzyło?
Kurczę, to jest w ogóle jakaś skomplikowana sytuacja. Ja mogę powiedzieć, co ja usłyszałam od y, znajomych. Że prokuratura zainteresowała się osobą, która brała czynny udział w organizacji tej gali. Mhm. Plotki były też takie, znaczy się plotki, to jest oficjalne ogłoszenie organizacji, że wycofał się główny sponsor.
Od innych słyszałam też, że zakłócili się z Polsatem, gdzie ta gala miała, miała być transmitowana. Więc ogólnie plotek jest dużo, ile jest w tym prawdy, nie wiem, bo nikt z organizacji się do mnie nie odezwał, nie wyjaśnił mi sytuacji, zostałam tak jakby bez żadnej informacji, po prostu odwołali event dziesięć dni przed galą, no i, i to tyle, nie?
I to nie pierwsza taka historia w swojej karierze, dość często się zdarzało. Jest to chyba demotywujące i mówiąc szczerze wkurwiające, że człowiek jednak robi ten cały okres przygotowawczy, inwestuje czas, pieniądze, chce się pokazać, chce zawalczyć, a na tydzień przed odwołają ci galę i zostajesz, kurczę, z ręką, z ręką w nocniku, jak to się mówi, nie?
Z niczym. No, dla mnie jest to bardzo bolesne, bo co innego jak ci odwołają galę miesiąc przed, dwa miesiące przed, a w mojej sytuacji odwoływali mi galę dwa dni przed, tydzień przed, to gdzie już mam cały okres przygotowawczy za sobą, mam wagę zrobioną, mam kasę zainwestowaną w przygotowania i tak dalej. No i gdzieś tam to troszeczkę boli, że jakby nie mam okazji się zaprezentować, bo no inaczej się trenuje, jak się ma jakiś cel, jak się ma walkę, jak się ma rywala, jak się ma datę, a inaczej się trenuje po takiej odwołanej walce. Gdzieś ta, ta motywacja spada, no i też szczerze to sama się dziwię, że po tylu akcjach w tamtym roku i na sam początek tego roku, że ja sama nie zrezygnowałam z tego, bo to jest naprawdę ciężkie, kiedy wkładasz dużo serca, dużo pracy w przygotowania, a później ktoś cię olewa, nie walczysz i nawet nie masz żadnej jakby rekompensaty za przygotowania, bo tu już nie chodzi o to, żeby zarobić, tylko żeby wyjść na zero chociażby, nie?
No smutne, to jest smutne, no dość, dość, dość często się chyba to zdarza, właśnie szczególnie wśród, wśród kobiet, bo jednak ta ilość zawodniczek jest bardzo ograniczona i w ogóle znaleźć chyba rywalkę nawet na zastępstwo, jak gdzieś tam wypada z, nie z powodu organizacyjnych, tylko że na przykład z powodu kontuzji, to jest ciężko, prawda?
Tak, to jest prawda. Też ja mam kategorię wagową sześćdziesiąt jeden kilogramów. To jest taka kategoria gdzieś tam ograniczona wśród kobiet. Zazwyczaj kategorie te troszeczkę niższe, pięć dwa, pięć siedem są lepiej obsadzone niż ta moja. No i wiadomo, no jeżeli ja teraz mam rekord sześć jeden, no to też muszę znaleźć rywalkę gdzieś tam na podobnym poziomie. W Polsce, w Europie jest ciężko, gdzieś tam dalej ściągać, to też są koszta, więc żadna organizacja, że tak powiem, nie chce też wykładać pieniędzy, żeby zorganizować Sygule event i to na zastępstwo, bo jeżeli chcą organizować walkę, to chcą, żeby ona była po prostu od samego początku mocna i dobra, a nie żeby na szybko wydawać kupę kasy tylko po to, żeby załatać, załatać tą walkę, jakoś uratować moją walkę, nie?
No, organizacja eventów to nie jest łatwy kawałek chleba.
Wiem, wiem.
Też coś wiem o tym, a my jedziemy dalej.
<laughs>
Jak jesteśmy już przy temacie tych walk, opowiedz o swojej na początek najgorszej walce, którą naj, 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 najgorzej wspominasz.
Yy, to
Pomijając te, które się nie odbyły oczywiście. A było ich sporo, bo jak powiedziałaś, to było w zeszłym roku trzy, w tym jeszcze nie mamy lutego, a już jedna jest odwołana, to naprawdę można, można się wkurwić, co?
Można, można, ale gdzieś tam jeszcze trzymam te, te emocje na wodzy. No to jeśli chodzi o najgorszą walkę, to uważam, że to była moja trzecia zawodowa, chyba trzecia, z Zoją Litwinienko. A dlaczego najgorsza? Najgorsza, bo dużo momentów przespałam. Ona była oczywiście wygrana, ale podjęłam bardzo wiele prób skończeń, których nie skończyłam. Poszłam po omoplatę, poszłam po balachę, po duszenie i gdzieś tam zawsze czegoś brakowało i to mnie tak najbardziej boli, że nie, tak nie, nie skończyłam tej walki przed czasem.
Mhm. A taka walka, która jest najcenniejszym łupem w twoim rekordzie?
Najcenniejszym łupem chyba e, ta ostatnia walka, bo ja zawsze powtarzałam, że jestem bardziej grapplerką, a tutaj zakończyła się ta walka przez front kicka, także to było takie fajne dla mnie.
Widziałem, widziałem, to jest ten taki słynny, słynny angosowy front kick.
Tak, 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 Pikachu <laughs> tak zwane.
Tak, straszny, boli bardziej niż raz z cyganem, naprawdę też mi raz, raz się oberwało z czegoś takiego i, i no.
Przyznam szczerze, że sama byłam zaskoczona, że to weszło i że, że, że weszło w punkt, że ją tam zgięło, nie? Bo no nie spodziewałam się, kopałam te fronty bardziej, żeby ją zdystansować. Powiedziałam, że jest bokserką i że ma mocne łapy, niż żeby ją faktycznie skończyć, nie? No a tu patrzę, ona już skulona, więc to było takie fajne, bardzo się z tego cieszyłam.
A powiedz mi, bo mnie to ciekawi, nie? Eee, tak już wspomnieliśmy, kobieta atrakcyjna, jak sobie radzisz właśnie w tym świecie, w tym świecie, no może teraz dostanę liścia, ale w tym męskim świecie, gdzie jednak, jednak mamy też okazję razem trenować, e, bo też tam zaglądam do Ankosu.
Męskim.
No i w dziewięćdziesięciu procent przypadków jesteś jedyną kobietą na sali.
<laughs> Dziewięciu.
Jak sobie radzisz w tym, w tym, w tym klimacie? Jak, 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 jak to wygląda?
Szczerze? No ja na przykład lubię bardzo przebywać z mężczyznami. Może e, dlatego, że mi się wydaje, że ja mam trochę taki bardziej charakter męski. E, faceci przeważnie nie plotkują, nie obgadują, są tacy konkretni, co myślą, to mówią, nie ma żadnych domysłów.
Są zero-jedynkowi, zero.
Tak, zero-jedynkowi, gdzieś tam też mi się to podoba. No i ja też, jeśli chodzi nawet o treningi, ja jestem cięższą kobietą, ja nie jestem lekka, więc e, większą satysfakcję mi sprawia, jak się biję z chłopakami niż z dziewczynami i co chwilę słyszę od jakiejś tam na przykład dziewczyny, a bo ty jesteś ciężka i mnie przygniotłaś, a bo ty coś tam, nie? No to wolę ja sobie ponarzekać, że chłopak jest silniejszy i cięższy, niż, niż słuchać tego od dziewczyn. Gdzieś tam zaklimatyzowałam się w tym męskim gronie i bardzo mi to odpowiada.
A my jedziemy dalej.
Raz, dwa, raz, raz. Hop, pam, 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 pam. Hop, pam, pam, pam. Okej, sport sportem. Tak jak, tak jak mówiliśmy. Walki co chwilę odwołane, a jakoś trzeba żyć, prawda? Powiedz mi, czy tylko zajmujesz się treningami i sportem, czy, czy też, też poza salą pracujesz gdzieś, jak to wygląda?
Skupiam się w dziewięćdziesięciu procentach na sporcie, bo jednak trenuję dwa razy dziennie, a to wymaga czasu i też wymaga czasu na regenerację między treningami, ale prowadzę też treningi personalne i też pracuję w salonie kosmetycznym, troszeczkę zajmuję się medycyną estetyczną, no i jeszcze się uczę. <laughs>
No to sporo, sporo. A co ten, co gdzieś studiujesz, czy... czy...
Chodzę do szkoły, będę asystentką stomatologiczną. <laughs>
Pięknie, pięknie. Dobrze, dobrze. Mówiliśmy o tym męskim sporcie. Eee, jak wygląda sytuacja? Znaczy ja wiem, jak wygląda sytuacja, eee, bo twój chłopak też jest fighterem. Pozdrawiam serdecznie. E, e, zrobię krok, zrobię krok na <laughs> No.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Nie za blisko, nie za blisko.
Eee, bo właśnie wydaje mi się, że taka, taka silna kobieta jak ty, no musi mieć silnego faceta, prawda? Jak to wygląda?
No wygląda to tak, że ja na swojego faceta czekałam dwadzieścia pięć lat. <laughs> dwadzieścia pięć lat, naprawdę.
<laughs>
Ciężko, ciężko kobietom, no taki właśnie fajny trochę temat poruszyłeś, bo uważam, że zawodniczkom takim właśnie silnym, jeśli chodzi o charakter kobietom, jest ciężko znaleźć partnera sobie na życie. Ja też miałam bardzo duży problem, gdzieś tam już nawet się spisałam na straty, że mówię, nie, na mnie to już nic nie czeka, nie mówię, kupię sobie kota, psa i mówię, to będą moje dzieciaki. No, gdzieś tam pojawił się Kuba w moim życiu, przyjechał na sparingi do Ankosu i, i tak już został. I uważam, że fajnie, jak ta druga osoba też podziela twoją pasję i, i możecie razem się realizować.
I przynajmniej się Kuba, wiesz, może czuć bezpiecznie, bo...
Tak. <laughs> W razie czego ja go obronię, w razie czego on mnie obroni, nie?
<laughs>
Oboje możemy się wszędzie czuć bezpiecznie.
Pięknie. A my jedziemy dalej. Pam, pam, hop. Pam, pam, hop. Pam, pam, hop. Okej, jedno z moich ulubionych pytań. Gdzie widzisz siebie za pięć lat?
Jeśli chodzi o moją karierę zawodową, to widzę siebie w U F C. I wiem, że to dla niektórych może, może zabrzmieć nieskromnie, ale też nie, nie, nie mam zamiaru być skromna, bo wiem, ile czasu poświęciłam, żeby być w tym miejscu, w którym obecnie jestem i ile serca i pracy wkładam, żeby tam się znaleźć, więc uważam, że za pięć lat na pewno tam będę.
Tego ci życzę. A prywatnie?
A prywatnie będę żoną i właścicielką jakiegoś malutkiego, fajnego pieska. <laughs>
I tego właśnie życzę, moja droga. Hop, jedziemy dalej. Pam, pam, hop, pam. Hop, pam, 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 hop.
Moi drodzy, to było na tyle. Moim gościem była Klaudia Syguła. Coś na koniec?
Bardzo chcę podziękować za zaproszenie. Fajnie mi się gadało, fajnie mi się robiło tarczę. Bardzo fajnie spędzony czas.
Cała przyjemność po mojej stronie.
<laughs>
A my widzimy się w następnym odcinku.